Obecnie nawet na pobudkę jest już za późno. Tyle się dzieje na świecie, że niemal niezauważona przeszła nominacja kolejnego pana z Ukrainy na ministra w rządzie Donalda Tuska. I nie chodzi tutaj o marginalny resort typu Ministerstwo Dziwnych Kroków. Mowa tu o Wojciechu Balczunie, który właśnie objął tekę ministra aktywów państwowych. Człowieka odpowiedzialnego za zarządzanie majątkiem Skarbu Państwa wartego biliony złotych. Jeśli mamy wskazać trzy kluczowe ministerstwa dla funkcjonowania państwa, są to Ministerstwo Sprawiedliwości, M S W I A i Ministerstwo Aktywów Państwowych. Te wszystkie filary są w rękach piątej kolumny w Polsce. Adam Bodnar, Ukrainiec, Ministerstwo Sprawiedliwości. M S W I A Tomasz Siemoniak, członek Związku Ukraińców w Polsce. No i wspomniany Wojciech Balczun, Ministerstwo Aktywów Państwowych. Tu nie trzeba czołgów, dronów, ani zamachów stanu. Wystarczy obsadzać ważne stanowiska rządowe ludźmi wrogimi dla Polski. W jeden przypadek można uwierzyć, w dwa z trudem, ale trzy obsady stanowisk takimi ludźmi ze służb ukraińskich to nie jest zbieg okoliczności. Służby mundurowe i majątek narodowy jest pod kuratelą ludzi o kontrowersyjnych życiorysach. Jak doświadczenia pokazują, państwo na U nie jest nam przyjazne.